Temat jest nieprawdopodobnie bulwersujący. Powiem tak, chociaż nigdy tak nie mówię, jeżeli Państwo stoją, to niech Państwo usiądą, bo naprawdę rzecz jest absolutnie wstrząsająca i będę pierwszą osobą, od której Państwo się o tym dowiedzą. Nikt inny do tej pory o tym nie mówił. Proszę Państwa, temat dotyczy oczywiście zapowiadanej pomocy przez Polskę Ukrainie. Jak Państwo wiedzą, ta pomoc łącznie wyniosła już ponad sto miliardów złotych ze strony państwa polskiego, polskich obywateli na rzecz strony ukraińskiej. I proszę Państwa, ogromna większość z tej pomocy na rzecz Ukrainy jest świadczona na podstawie umowy z drugiego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. To jest tak zwana umowa ogólna pomiędzy rządem Rzeczpospolitej Polskiej a Gabinetem Ministrów Ukrainy w sprawie wzajemnej współpracy w dziedzinie obronności. Obronności. Proszę Państwa, w ogóle ta umowa jest dosyć ciekawa, bo była ukrywana skrzętnie przez polski rząd przez prawie dwa lata, przez ponad dwa lata, przepraszam, a przez prawie trzy lata, bo została tak naprawdę opublikowana dopiero osiemnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Polsce. Ale przechodzę od razu do istoty rzeczy. O co w tym wszystkim, proszę Państwa, chodzi, co, tu, co tutaj jest w tym wszystkim najważniejsze. W tej umowie mamy taki słynny artykuł dwunasty. W tym artykule dwunastym czytamy, co następuje. W razie stanu wyjątkowego, katastrofy naturalnej lub stanu wojennego ogłoszonego na terytorium jednego lub obu stron, czyli Polski lub Ukrainy, mogą one, czyli te państwa, wzajemnie po-, proponować sobie niezwłoczne wsparcie. I w ustępie drugim mamy wyjaśnione, co następuje. Wsparcie, o którym mowa w ustępie pierwszym niniejszego artykułu, będzie odbywać się na zasadach określonych w prawie wewnętrznym e, strony udzielającej tego wsparcia i będzie obejmować. I niech Państwo posłuchają, co będzie między innymi obejmować. E, punkt pierwszy. Nieodpłatne przekazanie uzbrojenia, produktów podwójnego zastosowania i mienia niebojowego pochodzącego z zasobów sił zbrojnych jednej ze stron, czyli jednego z tych państw, na przykład ze strony Polski na rzecz Ukrainy. I jeszcze jest punkt drugi, który nie jest dla nas aż taki istotny. Dlaczego ja Państwu przeczytałem ten fragment tej umowy? Dlatego, że to chyba nikt nie ma wątpliwości, że ta umowa dotyczy oczywiście spraw z zakresu obronności czy też wojskowości, a i tak jest rzeczywiście realizowana. Ogromna ilość uzbrojenia, sprzętu wojskowego i innych materiałów o charakterze obronnym jest przekazywana przez Polskę właśnie na podstawie tej umowy. I teraz, proszę Państwa, hit. I teraz absolutny hit, bo szanowni Państwo, posłuchajcie. Zgodnie z artykułem osiemdziesiątym dziewiątym Konstytucji, artykuł osiemdziesiąty dziewiąty ustęp pierwszy Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej.
Ratyfikacja przez Rzeczpospolitą Polską umowy międzynarodowej i jej wypowiedzenie wymaga uprzedniej zgody wyrażonej w ustawie, czyli przez Sejm, przez Sejm, proszę Państwa, a także przez Senat, jeżeli umowa dotyczy, punkt pierwszy, pokoju, sojuszy, układów politycznych lub e, układów wojskowych. I e, mm, punkt drugi nie jest aż taki istotny, punkt trzeci też nie, ale punkt czwarty. Z, lub znaczącego obciążenia państwa pod względem finansowym. Proszę Państwa, jeszcze raz. Jeżeli Polska zawiera z innym państwem umowę i ta umowa e, dotyczy spraw wojskowych, militarnych lub może być i tak, i tak. Mogą być te warunki spełnione razem albo osobno. Lub jeżeli z tej umowy by wynikało znaczące obciążenie państwa pod względem finansowym, to taka umowa może być zawarta, ratyfikowana tylko za uprzednią zgodą Sejmu, wyrażoną w ustawie. Innymi słowy, żeby polski rząd mógł taką umowę w sposób ważny zawrzeć z Ukrainą, potrzebna była do tego w sposób nie budzący żadnych wątpliwości uprzednia zgoda Sejmu. Sejm musiał był wcześniej przyjąć odpowiednią ustawę, bo chyba nikt z Państwa nie ma wątpliwości, że ta umowa dotyczy zarówno spraw wojskowych, jak i dotyczy ogromnego obciążenia państwa. Więc tego typu umowa w sposób niewątpliwy, bez żadnej dyskusji, podlega właśnie pod artykuł osiemdziesiąty dziewiąty Konstytucji. I teraz, proszę Państwa, jak myślą, jak myślicie Państwo, czy taka, czy była tego typu zgoda Sejmu w ustawie? Nie było. Tak, proszę Państwa, Sejm nie wyraził zgody, chociaż miał obowiązek, chociaż to był obowiązek rządu, a Sejm o to, o to poprosić. Sejm nie wyraził zgody na tego typu umowę, mimo że Konstytucja do tego zobowiązuje wyraźnie rząd. Co to oznacza? No to oznacza, że realizacja tej całej pomocy na podstawie tej umowy jest po prostu bezprawna, jest nielegalna. Jeszcze raz powiem, ta umowa w ten sposób zawarta bez zgody Sejmu jest nieważna z mocy prawa. Nieważna. A więc skoro ta umowa bez zgody Sejmu zawarta, do czego Konstytucja zobowiązuje, jest nieważna, to cała ta pomoc rząd, polskiego rządu jest oczywiście nielegalna. Rozumieją Państwo? Wydano kilkadziesiąt miliardów złotych bez podstawy prawnej. Poszczególni ministrowie, czy to minister obrony, czy inni, wydali dziesiątki miliardów złotych polskich na pomoc Ukrainie, nie mając do tego podstawy prawnej.
I teraz zastanówcie się Państwo nad tym, kto za to powinien odpowiedzieć, kto za to powinien ponieść osobistą odpowiedzialność i kto te pieniądze powinien zwrócić. Prawda, że ciekawe? Wydajemy kilkadziesiąt miliardów złotych bez podstawy prawnej, nielegalnie, na podstawie nieważnej umowy międzynarodowej. Przekażcie Państwo to dalej, informujcie o tym, bo od nikogo się na pewno o tym nie dowiecie.